Końcówką roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i początkiem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego dostaliśmy tarczę antyinflacyjną jeden zero. Zanim jednak poznaliśmy jej efekty, zobaczyliśmy, że inflacja wcale nie hamuje, ciągle przyspiesza. Dlatego od pierwszego lutego startuje tarcza antyinflacyjna dwa zero. Podstawowe jej założenia dotyczą cen paliw, obniżenie V A T u na żywność, obniżenie V A T u na gaz, przedłużenie obniżenia V A T u na prąd, obniżenie V A T u na ciepło, obniżenie V A T u na nawozy oraz niższe opłaty dla instytucji publicznych, takie jak szpitale i szkoły. Oczywiście dotyczy to również cen gazu. Pierwsze założenie to obniżka V A T u na paliwo z dwudziestu trzech na osiem procent. Ta obniżka na stacjach benzynowych powinna nam dać coś w granicach sześćdziesiąt siedemdziesiąt groszy na litrze, co z poprzednią tarczą antyinflacyjną jeden zero łącznie powinno dać około złotówki, a więc cena benzyny bezołowiowej powinna wynosić około pięć złotych za litr. Oprócz tego zostaje przedłużona obniżka akcyzy do końca lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Przeciętna polska rodzina powinna na tym zyskać około pięćdziesiąt złotych. Koszt dla budżetu państwa wynosi około trzech miliardów złotych. Co rozumiemy jako paliwa? Chodzi o olej napędowy, biokomponenty stanowiące samoistne paliwa, benzynę i gaz L P G. Drugie założenie to obniżka V A T u na żywność do zera. Oczywiście tyczy się to tylko tych towarów, które wcześniej miały stawkę V A T pięć procent. Przeciętna polska rodzina może zyskać na tym około czterdzieści do czterdziestu pięciu złotych miesięcznie. V A T na żywność będzie dotyczył takich produktów jak mięso, ryby, warzywa i owoce, przetwory przemysłu młynarskiego, przetwory ze zbóż, wyroby piekarnicze, napoje z co najmniej dwudziestoprocentowym udziałem soku owocowego lub warzywnego i napoje mleczne. Trzecie założenie to niższe opłaty za gaz. Możemy na to popatrzeć z dwóch stron. Po pierwsze, obniżamy V A T z ośmiu procent do zera i to jest koszt dla budżetu państwa około dwa miliardy złotych. Oraz tutaj obniżymy rachunki za gaz szkołom, szpitalom ze względu na wrzucenie ich w taryfy gazowe. Czwarte założenie to przedłużenie obniżki V A T na prąd pięć procent. Będzie to teraz trwało do lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Koszt dla budżetu państwa to około dwa i trzy dziesiąte miliarda złotych. Piąte już założenie to obniżka V A T na ciepło z dwudziestu trzech na pięć procent, przy czym należy pamiętać, że w tarczy jeden zero obniżono z dwudziestu trzech na osiem, a w tarczy dwa zero obniżono z ośmiu na pięć. Powinno to spowodować obniżenie rachunków za ogrzewanie czy prądem, czy gazem dla przeciętnej polskiej rodziny między sześćdziesiąt pięć a dwieście złotych. Natomiast dla budżetu państwa jest to koszt około siedmiuset milionów złotych. I ostatnie założenie to obniżka V A T u z ośmiu procent do zera na nawozy kupowane przez rolników i służące do produkcji rolnej. Co się mieści w tej kategorii? W tej kategorii mieszczą się nawozy, środki ochrony roślin, ziemia ogrodnicza, inne środki wspierające produkcję rolną.
Koszt dla budżetu państwa to około pięćset milionów złotych. Jakie konsekwencje niesie ze sobą tarcza dwa zero? Po pierwsze, obniżenie inflacji o trzy i cztery dziesiąte procent w momencie, kiedy będzie ona działać. Ale nie jest to trzy i cztery dziesiąte z osiem i sześć dziesiątych, które notowaliśmy w grudniu, a z takiego poziomu, który będziemy mieć w styczniu czy i lutym, gdzie ta inflacja będzie wynosić dziewięć do dziesięciu procent, także możemy się wtedy spodziewać obniżenia do granicy siedmiu do sześciu procent inflacji. Średniorocznie powinno nam to dać jeden i dwie dziesiąte procent obniżki. Natomiast średnioroczna inflacja mimo to wyniesie około sześć do siedmiu procent, co i tak jest wyższe niż inflacja średnioroczna w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, który właśnie się skończył. Całkowite obietnice z tarczy antyinflacyjnej dwa zero to koszt na poziomie piętnastu miliardów złotych. Całe te obniżki są przewidziane od lutego do końca lipca, czyli na pół roku. I należy tarczę antyinflacyjną dwa zero traktować troszeczkę tak jak lekarstwo, czyli złamiemy sobie nogę i bierzemy środki przeciwbólowe. Nie leczymy, ale bierzemy środki przeciwbólowe. Powinniśmy leczyć, niestety nie zawsze się da, ale kto z nas nie weźmie środków przeciwbólowych, zanim przystąpi do leczenia? Tarcza antyinflacyjna ma nam pomóc przetrwać najtrudniejszy czas, jednak czy jest wystarczająca, to dopiero zobaczymy. To rząd, Unia Europejska i Rosja troszeczkę nas wpędziły w to wszystko, co się teraz dzieje, wysoką inflację, więc niech teraz nas tego powoli wyciągają.